Jak długo jesteś w Colway?
Już dziewięć lat.
Co Ciebie przyciągnęło do Colway?
Do Colway przyciągnęły mnie produkty. Od produktów się zaczęły, zaczęło. Produkty pojawiły się w moim domu. Jak zobaczyłem, jak działa kolagen na skórę bliskich mi osób, mojej mamy, mojej bratowej, zacząłem się sam przekonywać. Początkowo jeszcze nie, nie tyle do produktów, co do wizji biznesu. Jeszcze nie wiedziałem wtedy, że to jest multilevel marketing. Przekonałem się szybko do samych produktów. Zostałem użytkownikiem kochającym wręcz te produkty. Nie wyobrażam sobie dzisiaj życia bez kolagenu, Colvity i witaminy C. Dla mnie jest to podstawa tego wszystkiego i na tej podstawie właśnie sam buduję biznes, odkąd te produkty są, odkąd ja jestem w firmie. Także dziękuję za to, że w ogóle jest taka możliwość. Dziękuję prezesom, bo wiadomo, robili to dla siebie, ale zrobili to tak naprawdę dla nas wszystkich i myślę, że wszyscy jesteśmy, możemy być wdzięczni i naprawdę jesteśmy.
Dla osób, które szukają biznesu z dużym potencjałem, który można robić w sposób przyjemny, systematyczny, czy to te warunki są spełnione w Colway?
Oczywiście, Colway jest to wspaniały pomysł na biznes. Jeżeli ktoś szuka właśnie produktu, który mógłby sprzedawać, uważam, że produkty kolagenowe, które mamy w Colwayu, są idealnymi produktami do budowania biznesu i tak naprawdę to, że to jest biznes sieciowy, daje znacznie większe możliwości, większą niezależność, możliwość zbudowania przychodu pasywnego i to jest niesamowita wartość, bo biznes tradycyjny tych wartości nie daje.
Ta sieciowość, jakie właśnie, jakie co z sobą niesie? Gdzie jest dźwignia?
Dźwignia. Dźwignia jest w tym, że nie pracuje się samemu. Pracuje się z ludźmi. To ludzie potrafią wynieść człowieka, we wspólnej pracy oczywiście, potrafią wynieść człowieka i będziemy widzieli dzisiaj na gali, ile osób tak naprawdę wspólna praca w Colwayu, wspólna systematyczna, sieciowa praca, ile daje efektów.